Witajcie, tu Maxi. I ten odcinek jest w czymś sensie e, odcinkiem informacyjnym i takim pokazaniem nowego tła, ogólnie statywu. E, teraz, jak widzicie, nie trzęsie się obraz. Tak? No i e, odcinek informacyjny, jednocześnie będę pokazywał beje i sprawdzał, ła-, e, czy ładnie widać na tym tle. I jednocześnie będę mówił em, informacje. Dobra, powtarzam się, ale trudno. E, tak, em, pierwsza informacja, czyli oczywiście kiedy recenzje. Otóż recenzje niedługo już się pojawią na kanale. Nowe recenzje się pojawią na kanale już bardzo, bardzo niedługo. E, ale to zależy tylko od Was, bo takie pytanko, czy mam czekać, no już drugi temat, czy mam czekać na arenę, która mi przyjdzie z, z Azji. Już nie będę mówił skąd, bo trochę będzie to, jednak troszeczkę będziemy musieli na nią poczekać, no bo yy, wysyłka standardowa kosztuje dwadzieścia dolców, a dla mnie to jednak trochę za bardzo wygórowana cena. Ups. Fireblaze upadł. Tak, yy, i dalej. Ym, i właśnie to takie pytanko. Yy, a więc czy, czy mam czekać na arenę, czy jednak, yy, yy, jak to się nazywa, yy, czy jednak robić yy, recenzję i na koniec yy, dawać walkę na tym moim dziwacznym, na, na tej mojej dziwacznej pokrywce od garnczka. Tak. No i to, to pozostawiam wam. I tak, jeszcze jedno, niedługo będę miał arenę, znaczy, no troszeczkę długo, ale tą arenę. No i oczywiście będą prowadzone walki. O, ładny Feniks. M S, dobra. Niedługo będą prowadzone walki i ogólnie to chyba mniej więcej tyle. No jeszcze tylko Ripcord. Tak, i następna do odstrzału pójdzie Thermal Lacerta. sto trzy, W, W A sto trzydzieści H F, typ balance. H F wydaje mi się, że L-Drago, Lightning L-Drago takie miał, H F, mi się wydaje przynajmniej. sto, Lightning L-Drago sto H F. Ym, miał taki tip, tak mi się przynajmniej wydaje. No i ym, recenzje pojawią się niedługo, niedługo Thermal Lacerta i y, przewincie sobie, jeśli zapomnieliście pytania, y, czyli jak, y, no pytanie przewincie sobie.
A więc chyba to tyle w tym odcinku informacyjnym. Napiszcie mi to jeszcze, podoba mi się nowe tło. I ogólnie to chyba tyle. A więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia już w recenzji. No i zapraszam na mój kanał. Do zobaczenia.